Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Dzisiaj to nie tylko rozmowa z Gorzowa, ale bardziej nawet z powiatu gorzowskiego, czyli wychodzimy trochę szerzej. Pozdrawiamy oczywiście wszystkich mieszkańców powiatu gorzowskiego, a wiemy, że zasięg Radia Gorzów jest szeroki i słycha, słychać nas nie tylko w Gorzowie, ale i w Santoku, w Kostrzynie, w Witnicy, Bogdańcu, Lubiszynie i tak dalej. Krzysztof Karwatowicz, czyli starosta gorzowski, jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Jak się pan czuje jako starosta? Jest pan od ponad tygodnia już? Kiedy, kiedy były wybory?
Jestem od niespełna tygodnia, bo jeszcze kilku godzin brakuje do pełnego tygodnia. Rada Powiatu Gorzowskiego powołała mnie w poniedziałek tydzień temu. Jeszcze raz chciałbym bardzo uprzejmie wszystkim radnym podziękować za ten wybór.
Ale odnalazł się pan, no, w sensie no, nie był pan zagubiony, od tego zacznijmy, no ale, ale jak się panu pracuje jako, wie pan, no jest pan, tak naprawdę zarządza pan urzędem, ludźmi, no i powiatem.
No, oczywiście są sytuacje dla mnie bardzo często nowe, ale z drugiej strony ja strukturę i sposób funkcjonowania administracji znam bardzo dobrze. Mam ponad dwadzieścia jeden lat już doświadczenia zawodowego właśnie w tych dziedzinach, więc, więc myślę, że to nie jest dla mnie, dla mnie kłopotem. Tu, gdzie są największe wyzwania typu inwestycje, no to ja też mam w sumie największe doświadczenie zawodowe, aczkolwiek zaskoczenia są zawsze. Na przykład wczoraj poprosiłem o przygotowanie takiego zarządzenia, żeby wszystkie jednostki powiatu gorzowskiego jeszcze raz sprawdziły wszystkie swoje systemy przeciwpożarowe. Oczywiście dalecy jesteśmy od jakiegoś paranoicznego myślenia o bieżącej sytuacji, ale jeżeli w jeden weekend w Polsce do, jest wiele, wiele pożarów, wychodzimy z założenia, że, że tak powiem, im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju, więc, więc stąd też wszystkie jednostki te swoje systemy sprawdzą. No, nie, mam na myśli jednostki należące do starostwa, domy pomocy społecznej, budynek starostwa powiatowego, szkoły.
Czy gminy, ma pan na myśli gminy? Admi- mm, mm, okej. I co wyszło z, tych, z tego sprawdzenia?
Nie, nie, to jest dopiero wczoraj, wczoraj wydane.
Aha, ja myślę...
To jest, nie, generalnie one mają na bieżąco dokonywane wszystkie przeglądy, natomiast uznałem, że sytuacja jest tak niejednoznaczna, że warto, żeby starostwo powiatowe i wszystkie jego jednostki były, na, były sprawdzone, krótko mówiąc, nawet bardziej niż potrzeba.
Ma pan jakiś pomysł, co się mogło wydarzyć w Warszawie i nie tylko w Warszawie? Bo to rzeczywiście pożar za pożarem i to takie wielkopowierzchniowe rzeczy.
O, czy powiem tak, daleko odjechaliśmy oczywiście od powiatu gorzowskiego, ale pytanie jest bardzo, bardzo ciekawe, więc nie sposób nie, nie odpowiedzieć.
Zaraz wrócimy. <laughs>
Generalnie oczywiście sposób funkcjonowania państw w, w wywiadzie zagranicznym, takich jak, aż szczególnie takich jak Federacja Rosyjska, jest zawsze oparty na funkcjonowaniu placówek, gdzie pod tak zwaną przykrywką dyplomatyczną ich, ich przedstawiciele dokonują, krótko mówiąc, pracy wywiadowczej na szkodę państw, w których goszczą. Wraz z wybuchem wojny na Ukrainie, wraz z najazdem na ten kraj, personel takich placówek został stanowczo zredukowany i w związku z tym bardzo często już w mediach, nie tylko w specjalistycznych, ale, ale generalnie w mediach interesujących się w taki sposób pogłębiony stosunkami międzynarodowymi, bardzo często potwierdza się, że krótko mówiąc ta aktywność została została przekierowana w stosunku wykorzystywania chociażby lokalnych grup przestępczych poprzeciw, przeciw państwom, które Rosja uważa sobie za nieprzyjazne. Przecież nie tak dawno mieliśmy nawet kwestię polskich kiboli, którzy pobili rosyjskiego opozycjonistę w, na Litwie.
Czyli może to być podszyte sabotażem.
Może, nie musi oczywiście, ale może, ale uważam, że zawsze lepiej być nawet w warunkach lokalnych troszeczkę lepiej przygotowanym niż coś zignorować.
Mhm. To jest ciekawe, a wiem, że pan bardzo dużo czyta, nie tylko o powiecie, nie tylko o mieście, ale też o sytuacji w Polsce i międzynarodowej. Ale wracamy do powiatu, ma, ma pan rację. E, okazuje się, że przez tych kilka dni, bo to jest siedem dni za kilka godzin równo, e, no nie wszystko w powiecie jest jak trzeba.
Tak. Znaczy, nigdy nie jest tak, żeby oczywiście wszędzie było wszystko, wszystko idealnie. Ja postanowiłem, w, m, przyjmując, przyjmując ten urząd, generalnie pierwszą rzecz, którą, którą, którą obiecałem i myślę, że no, za dużo czasu jeszcze nie miałem, ale którą realizuję, to jest kwestia stabilizacji atmosfery i, i jeżeli chodzi o zatrudnienie w samym starostwie powiatowym.
Hmm?
Trzech starostów było w poprzedniej kadencji.
Pani Agnieszka Chudziak, przepraszam, Magdalena Pędziwiatr i Michał Wasilewski.
Tak, dokładnie. Więc siłą rzeczy pracują w starostwie pracownicy zatrudniani przez każdego z kolejnych starostów, pracują jeszcze pracownicy zatrudniani przez jeszcze wcześniejszych starostów i ja generalnie nie mam zamiaru wprowadzać jakiegoś znakowania, kto jest, że tak powiem, z którego poprzednika dokładnie.
Rozdania. Mhm.
Najistotniejsze jest to, żeby ci pracownicy pracowali rzetelnie, kompetentnie, uczciwie. I jeżeli tak pracują, to nie ma powodów, żeby, żeby wprowadzać jakiekolwiek istotne zmiany w funkcjonowaniu starostwa.
I to pan mówi już, przepraszam, na y, tej pierwszej sytuacji, na tej pierwszej możliwości zabrania głosu podczas sesji, kiedy pana wybierano, że żeby się niczego nie obawiali, że spokojnie pracujemy do przodu.
Tak, dokładnie. Ja nie wykluczam, że będą jakieś korekty. Ja się przyjrzałem, to jest też odpowiedź już na pańskie pytanie, strukturze starostwa i ona jest bardzo często taka, że jedne stanowiska są samodzielne, a towarzyszą im ogromne wydziały.
Mhm.
Pytanie, czy, czy, czy tak taka struktura powinna wyglądać. Czasami jest to uwarunkowane przepisami, czasami wynika to z, z jakiegoś, jakiejś praktyki funkcjonowania.
To nie zmienia to faktu, że takim rzeczom można się przejrzeć, ale tak jak powiedziałem, to nigdy nie będzie, to będzie zawsze korekta, a nie będzie jakakolwiek czystka.
To jest kwestia jakby za zamkniętymi drzwiami. To, to nie, nie przekłada się wprost na na przykład obsługę mieszkańców, bo na przy-, pamiętam taką sytuację, że Wydział, Wydział Komunikacji w Starostwie Powiatowym w Gorzowie, on, no tam były zatory, tam były problemy. To już było jakiś czas temu, w czasie, kiedy były ogromne problemy, kiedy powiat nie mógł sobie poradzić z problemem szpitala, kwestia zadłużenia szpitala w Kostrzynie nad Odrą.
Tak.
Jak w tej chwili wygląda ta sytuacja, bo to nakłada na funkcjonowanie powiatu ograniczenia, chociażby nie, niemożliwość zadłużania się, o tym za chwilę powiemy, ale czy, czy to wszystko na bieżąco jest regulowane?
Tak. Dokładnie. Tak, to jest na bieżąco regulowane. Kończąc jakby ten wątek związany z, z kadrami, ja uważam, że wprowadzenie takiego spokoju będzie na pewno dobre dla wszystkich instytucji powiatowych, dlatego że zachowamy ciągłość, taką pamięć administracyjną i, i dzięki temu będziemy funkcjonować skuteczniej. Po drugie, pracownicy, którzy są, funkcjonują w dobrej atmosferze, są na pewno lepszą obsługą dla mieszkańców powiatu i z tego względu uważam, że to, że to będzie, że to będzie dobrze funkcjonowało, a są tutaj kwestie związane z administracją budowlaną czy komunikacją, o której pan redaktor wspomniał, które są no, kluczowe dla mieszkańców i, i, i to jest oczywiste, po to to starostwo istnieje, żeby tych mieszkańców w tym zakresie obsługiwać.
Bardziej efektywni. Mhm.
Oczywiście powiat gorzowski ma zasadniczy problem związany z tym, że jest poddany rygorom, rygorom finansowym związanym ze spłacaniem pożyczki, która została przeznaczona na pokrycie zobowiązań wynikających z długów byłego szpitala. Ja też od razu powiem, bo generalnie dzisiaj, kiedy o tym się wspomina, to się myśli o tym obciążeniu, tak? Natomiast ja jakby chciałbym zwrócić uwagę, że no, my tutaj jako no, Gorzów, okolice Gorzowa mieliśmy no, tak wątpliwy zaszczyt mieć dwa najbardziej zadłużone szpitale. Szpital gorzowski, który, wojewódzki, który był jakby najbardziej zadłużony w liczbach, w liczbach tak bezwzględnych, nie, nie, przepraszam, tak, był najbardziej zadłużony w kraju, no ale też w stosunku do wielkości ten szpital w Kostrzynie również był, był, był zadłużony, że tak powiem, tak, że też na, w czołówce się znajdował.
Mhm. To paraliżowało wręcz pracę powiatu i funkcjonowanie.
Dokładnie i tutaj trzeba oddać bardzo tym osobom, które zarówno w zarządzie województwa, jak i w zarządzie powiatu podjęły, podjęły te decyzje, te decyzje dotyczące restrukturyzacji tego zadłużenia, wzięcia tych pożyczek, zmiany, zmian organizacyjnych, dlatego że powiem tak, to były bardzo odważne decyzje. I, i, i dlatego na pewno dzisiaj możemy, dzisiaj rozmawiamy o obciążeniu, o programie ostrożnościowym, który od, uniemożliwia zadłużanie się przez powiat, ale też trzeba wprost powiedzieć, że dzięki temu, że kilka, kilka dobrych lat temu ktoś podjął tę decyzję, tutaj w, w przypadku województwa była to ówczesna pani marszałek Polak, a w przypadku, a w przypadku powiatu pani starosta Domagała, tak?
Pani Małgorzata Domagała. Mhm.
Dzięki temu te, te jednostki, odpowiednie województwo i powiat mogą, mogą funkcjonować już bez, bez takiego obciążenia.
Dobrze. Mhm.
Natomiast na pewno jest z tym taki kłopot, bo domyślam się, że pan redaktor zmierza do tego, że generalnie powiat ma dużo inwestycji do zrealizowania.
Właśnie dobrze się pan domyśla, panie starosto. To może ja zadam to pytanie.
I jasne.
<laughs> Bo jak to się ma? Ja pamiętam przed wyborami e, był na przykład ten program Polski Ład, z którego e, no, jak się patrzyło po konferencjach, po komunikatach, no to dużo było tych nawet małych inwestycji drogowych i e, właściwie cały czas tylko te czeki wpadały jeden po drugim.
Mhm. Tak.
Jak to, jak to się ma do tego e, ograniczenia w postaci no, braku możliwości chyba czasem wkładu własnego do, do tych inwestycji?
Um, znaczy ja panu redaktorowi po, odpowiem w ten sposób. Nie wiem, czy ta odpowiedź oczywiście się e, spodoba.
Sprawdzimy.
E, bo wie pan, ja tak, ja generalnie jestem absolwentem stosunków międzynarodowych, na które poszedłem ze względu na to, że tam uczyłem się dużo o Unii Europejskiej. E, pisałem wnioski o dofinansowanie. One, jak pisze się taki wniosek, trzeba zawsze bardzo udowadniać możliwość wykonalności finansowej, czyli krótko mówiąc, czy będzie za co coś zbudować i czy będzie za co coś utrzymywać. Miałem również przyjemność napisać jedną trzecią komentarza do, do ustawy, która, która jest, która, która de- decyduje o, rozda- o wydatkowaniu środków unijnych w Polsce, a także byłem koordynatorem, organizatorem jednej z pierwszych w Polsce strategii zintegrowanych inwestycji terytorialnych, która tutaj w tym obszarze Gorzowa i, i, i wówczas czterech okolicznych gmin była z dużym sukcesem um, um, realizowana.
Realizowana. Mhm.
I kiedy, więc mam, że tak powiem, taką dużą podbudowę teoretyczną i praktyczną do oceniania, jak działa polityka regionalna. I, yy, i powiem tak, patrząc na to, o co pan wcześniej opowiedział, to nie porównuję tego do tego, jak wygląda proces tworzenia polityki regionalnej w rozwiniętym kraju Unii Europejskiej, a mi to przypomina, przepraszam bardzo, ale sytuację z Wybrzeża Kości Słoniowej. Otóż w Wybrzeżu Kości Słoniowej był to jedyny kraj, który był na tyle bogaty, kiedy Afryka odzyskiwała niepodległość, który mógł samodzielnie funkcjonować, ponieważ miał odpowiednie zasoby gospodarcze. I yy, stolicą tego kraju był wówczas Abidżan. Abidżan, co może być zaskakujące, już w latach sześćdziesiątych miał wysokościowce, miał drapacze chmur, miał bulwary wzorowane na paryskich, był metropolią. Problem polegał na tym, że prezydent tego państwa pochodził z głębi kraju, z miejscowości Yamoussoukro, która wtedy była kilkuset mieszkańców wioską liczącą albo, albo, albo maksymalnie kilka tysięcy. I przeniósł tam stolicę.
I jedną trzecią kraju, jedną trzecią budżetu kraju przeznaczył na budowę stolicy na swoich plemienne, plemiennych terenach. Łącznie z tym, że zbudowano tam kopię Bazyliki Świętego Piotra. Polecam, można się ubawić, jak się to ogląda zdjęcia w internecie. I tak niestety moim zdaniem wyglądała polityka regionalna poprzedniego rządu. Rozdawanie czeków na kartonach, przekazywanie środków bez analizy, czy dane środki będą zasadnie wydatkowane, czy nie.
To według jakiego klucza to było rozdawane w takim razie?
Sympatii.
Sympatii.
Tak uważam. Proszę pana, jeżeli na początkowym etapie wnioski były oceniane, wnioski były oceniane na podstawie opisu, który ma pięćset znaków, to proszę sobie dla żartu napisać swoje imię i nazwisko, a potem sprawdzić, ile ono ma znaków. Napisze je pan kilka razy i właściwie, więc jak opisać wielomilionową inwestycję na pięćset znaków?
Ło. No.
Potem, potem zwiększono to dla dwu, do dwóch tysięcy, to żadna różnica.
No to jest mocne, co pan mówi. No dobrze, ale to co w tej sytuacji?
Znaczy Fundacja Batorego przeprowadziła takie badania, więc to nie jest tylko moja opinia. Fundacja ba- Co w tej sytuacji?
Nie, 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 to jest jasne, tylko teraz to jest...
W tej sytuacji będziemy, będziemy, ja krótko mówiąc, staram się wszystkie te inwestycje przeanalizować. Jestem, już tutaj moja poprzedniczka wykonała pewną, pewną pracę w zakresie, pani Agnieszka Chudziak.
I ona była krótko, bo to też, żeby to było jasne...
Była krótko, ale podjęła pierwsze prace, żeby zgromadzić środki na wkład własny i będziemy, i będziemy te, te, te inwestycje starali się zrealizować, tak jak one były oczywiście przyznane. Natomiast będzie to wymagało bardzo dużego wysiłku pracowników starostwa, współpracy z okolicznymi gminami, ale to jeszcze po tygodniu nie jestem w stanie oczywiście szczegółowego planu panu przedstawić.
I ja też nie chcę o to pytać, ale tylko, żebyśmy tylko doprecyzowali, wyjaśnili.
Tak.
Chodzi o inwestycje, głównie drogowe, to są remonty dróg na terenie powiatu, które, na które były przyznane szumnie dofinansowania.
Tak, to są inwestycje drogowe. Dofinansowania, były bardzo ładne kartony, potem ogłaszano przetarg jeszcze przed wyborami, żeby to bardzo fajnie wyglądało. Przetarg był, wpłynęły na ten przetarg oferty, ogłoszono, e, y, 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 krótko mówiąc właśnie nie wybrano wykonawców, minęły terminy związania ofertami i po kilku miesiącach pojawia się nowy zarząd powiatu, tak, który, który nawet jeżeli znajdzie, od razu powiem, środki na to, to musi zadać pytanie wykonawcy, czy on jeszcze chce to realizować.
Mhm. A co z tymi pieniędzmi, które czekają, bo tam przecież też są terminy.
Tak, tam są terminy, dlatego to jest pierwszą rzeczą. Od razu z góry przepraszam wszystkich ludzi, którzy chcieli się ze mną spotkać, umówić, pogadać, przedstawić, że pierwszą rzeczą, którą ja się zająłem, jest właśnie kwestia organizacji. Pierwsza była kadr, uspokojenia kadr, a drugą jest kwestia organizacji tych inwestycji. Ja też nie chcę, nie chcę od razu powiedzieć, że w powiecie nic się nie będzie działo. Będzie się działo i to będzie się dużo działo, tylko będzie się działo w sposób uporządkowany i w sposób, i w sposób kontrolowany i w sposób sensowny.
Kontrolowane. Mhm.
Ja też Będę się, no będę krótko mówiąc takim starostą, który będzie troszeczkę więcej siedział w papierach, troszeczkę częściej interesował się budowami, a troszeczkę mniej na przykład uczestniczył w różnych imprezach, przynajmniej do pewnego czasu, dlatego że tego taka jest, taka jest potrzeba chwili. Ja chciałbym też, bo ja chciałbym też, też wyjaśnić, każdą z tych inwestycji, które są, postaram się zrealizować zgodnie z swoimi najlepszymi umiejętnościami i największymi chęciami, ale na pewno nie tak, żeby zrujnować budżet powiatu.
Na wsparcie i współpracę Rady może pan liczyć, bo większość jest, także no, sporo.
Tak.
<laughs> Myślałem, że ba- bardziej ogólnie będziemy rozmawiać, ale to dziękuję panu za to, że pan tutaj otworzył i trochę siebie, i trochę też tę sytuację, która jest, bo dla mieszkańców powiatu to jest bardzo, są bardzo ważne informacje. Krzysztof Karwatowicz, proszę państwa, zaczynał w inkubatorze przedsiębiorczości, bo dwa tysiące drugi rok, tam był początek pana pracy w Urzędzie Miasta Gorzowa.
Tak, znaczy inkubator przedsiębiorczości to jest takie ważne w moim życiu wydarzenie, dlatego że, dlatego że to był pierwszy wniosek pozytywnie rozpatrzony dla miasta po wejściu do Unii Europejskiej.
Hmm? Króciutko.
To był wniosek, który ja osobiście pisałem w Urzędzie Miasta Gorzowa. Dzisiaj to jest część Gorzowskiego Ośrodka Technologicznego.
Zajmował się pan też strategią rozwoju miasta Gorzowa w tamtych czasach, kiedy ta strategia właściwie powstawała dopiero, bo to, co jest dzisiaj, to jest wielokrotna modyfikacja już te, tego, od czego się zaczynało.
Tak.
Obsługa inwestorów, między innymi organizacja targów przy ulicy Przemysłowej, no i te zity, czyli coś, co tak naprawdę myślę, że dało panu dużą podbudowę do tego, żeby po pierwsze pracować w powiecie, z powiatem i na powiecie.
Też. Tak, dokładnie. To jest pierwszy, pierwszy taki istotny i, i cenny kontakt właśnie z okolicznymi gminami sąsiadującymi z Gorzowem. To były zintegrowane inwestycje terytorialne, wspólne planowanie inwestycji, uwzględnianie specyfiki gmin w szykowaniu tej strategii dla, dla obszaru miejskiego Gorzowa, większego niż tylko samo miasto w granicach administracyjnych, a potem na pewno praca w gminie Santok też bardzo, bardzo sprzyjała temu, żeby, żeby, żeby do stanowiska starosty być jak najbardziej przygotowanym.
Chętnie mówimy o sprawach powiatu i będziemy do nich jak najchętniej, jak najczęściej wracać. Pozdrawiamy nie tylko mieszkańców Gorzowa, ale także wszystkich ościennych gmin należących do powiatu gorzowskiego. Krzysztof Karwatowicz, starosta powiatu, starosta gorzowski, był, <laughs> był gościem rozmowy z Gorzowa.
Starosta gorzowski, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami